Witam widzowie i fani. To jest specjalny odcinek z tego powodu, że dziękuję widzowie i fani, że mam 10 tysięcy subów na kanale. Bardzo się z tego cieszę, że jesteście z nami. Dlatego dzisiaj robię specjalny odcinek dla was, widzowie i fani, tego typu. Jak widzicie, tego typu. Dziękuję widzowie i fani. Jak chcieliście specjalny odcinek za to, że jest 10 tysięcy subów, to dlatego robię specjalny odcinek. Przy okazji robię obiad, widzowie i fani. Jak widzicie, wszystko jest przygotowane tego typu. I zaraz zobaczycie dalszą część gotowania. Zaraz przyjdę. A co dzisiaj jest na obiad? Kluchy z sosem. Ale jakim sosem? Oto jest pytanie. Ja wam nie będę teraz mówić, jaki to jest smak sosu, jaki to jest sos. Musicie sami zgadnąć. Piszcie na komentarzach tego typu. No i kto dobrze trafi, ten dostanie ode mnie niespodziankę. To jest specjalny odcinek dla was dzięki temu, że jest 10 tysięcy subów i specjalnie zrobiłem dla was taką niespodziankę. Specjalny odcinek zrobiłem tego typu, żebyście wiedzieli. I tak, trzeba tu sos zagrzać. A jaki to jest sos? Musicie sami zgadnąć. Nie będę nic mówił. Nie będę nic mówił. Jaki to jest sos? Musicie sami zgadnąć. No ogólnie chciałem podziękować widzowi fani, że jesteście z nami, że jest 10 tysięcy subów. Tego niech rośnie dalej. Tego typu. Oglądajcie nas. Tego typu. No co mam powiedzieć? Może jak challenge zrobić? No właśnie. Coś wam pokażę. I ten challenge zrobię dla... Widzicie? Co tam jest? Tam jest cebula. Zadaniem jest tego typu.
No dobra. Ja sobie wezmę tą łyżkę. Waszym zadaniem ja jeden z ole wezmę i ten challenge musi zrobić. To jest cebula. Tam jest w środku. I teraz jednym ruchem trzeba zjeść. O kurde. No. Challenge jest dla Azbesta. O. Na to ma 24 godziny na zrobienie coś takiego i zjeść tego typu. To jest challenge dla Azbesta. Czy wykona to zadanie? To się dowiemy wkrótce. Trochę na mniejszym gazie, bo trochę za bardzo tutaj przygrzałem. Dobra, sos jest zrobiony. Sos jest zrobiony. Teraz muszą się pogotować kluchy. Dlatego dzisiaj jest specjalny odcinek zrobiłem dla was. Za to, że mamy 10 tysięcy subów na kanale. To jest taki specjalny odcinek, co wam dzisiaj robię. Sos już się ugotował. Teraz kluchy muszą się pogotować.
Jak tam wrażenia w ogóle pogody? Że nagle wiosennie się zrobiło. Nagle. No ale czy na długo? To nie wiem, nic nie wiadomo. Czy na długo, czy na krótko. Żeby nie było coś takiego, że w kwietniu śnieg będzie padał. Bo tak może być. Było to 2-3 lata temu. Coś takiego. Coś takiego było. No. Dlatego mam nadzieję, że się nie powtórzy. Klimat nam się zmienił cholernie. Sami widzicie. Teraz są coraz więcej chorób. To jest ten okres właśnie, najgorszy okres jest teraz. Bo najpierw było zimno, zimno, a teraz nagle ocieplenie. I to jest właśnie najgorsze dla człowieka organizmu. Widzowie fajnie. Też się odczuwa. Ale lubię wiosnę, lato i zimę. Uwierzcie to. Uwierzcie w to, że naprawdę zimy to jakoś nie lubię. Są osoby, którzy lubią zimę, a są osoby, które nie lubią. Ja na przykład nie lubię zimy. Kiedyś zima to była zimą, pamiętam. A teraz co to przymrozi miesiąc niecały, 2 tygodnie, 3 tygodnie tego i puszcza, tak jak teraz. Były mrozy i nagle ocieplenie weszło. Trochę nie za bardzo, ale co zrobić? No co zrobić? Nic się nie zrobi. Zastanówcie się, jaki to jest sos. O jakim smaku. Hasta la vista. Cud malina. A i zastanówcie się, widzowie pani, bo dzisiaj już dałem informację tego typu w sprawie podobnej, że możecie sobie zamawiać, tylko zrobimy coś takiego, że jak ja idę na nocki do roboty od poniedziałku na nocki, od godziny 8 do godziny maksymalnie 16, możecie cały czas sobie zamawiać.
Bo ja jak zrobię coś takiego, że zakończę wam robienie pozdrowień, czy koniec tych pozdrowień, bo ja nie będę miał czasu, bo ja na nocki, to już tego. Ja robię dla was bonus. Bonus robię, żebyście się nie poczuli zrażeni do mnie. W tym sensie, ja wiem, że nie każdy ma możliwość zamówić pozdrowienia, tego wszystko rozumiem. Dlatego nikogo tutaj nie namawiam. Kto chce, to ten do mnie pisze na moim fanpage'u. Wysyłam screena, potwierdzenie. Wysyłam mi dla kogo pozdrowienie. Tak jak dzisiaj. Dzisiaj oglądałem. Widzowie fani, uwierzcie, na moim fanpage'u jest wszystko. Tylko jedno musicie pamiętać, jak informuję was na pozdrowieniu, że są moje pozdrowienia na moim fanpage'u, że musicie poszukać, to szukajcie, a nie pisze mi coś takiego, że oszukałeś, bo nie zrobiłeś pozdrowienia. Zrobiłem, tylko wszystkie pozdrowienia są na moim fanpage'u. Wystarczy przyjechać na stronie, poszukać, odsłuchać, które to jest wasze. Ja nie mam jak wam wysłać na free, bo później gadacie, że ja was oszukuję i inne rzeczy. Ja staram się jednym zamachem wszystko ogarnąć. No i czekam na kolejne zamówienie, które się chcecie zamówić. Ale to jest najgorsze u was, że to gadacie, że jestem oszustem, że nie zrobiłem. Wystarczy poszukać na liście, na postach. Pozdrowienie swe, wideo. Tak, tak. Bo później twierdzicie twardo, że ja was oszukuję. Sami siebie oszukujecie się. Wierzcie to. Bo jak informuję was i wystawiam pozdrowienie na moim fanpage'u, czyli są. Trzeba tylko skupić się i znaleźć. To jest proste jak drut. Wystarczy poszukać. Ale wam się nie chce szukać. Lepiej wam na tacę dać. Nie, nie, tak nie może być. Z tego powodu, że ja też mam ileś tam zamówień.
I ja muszę ogarnąć te zamówienia, bo później gadacie bzdury mi. Właśnie bzdury piszecie mi tego. Dla was robię wszystko dobrze. Robię te pozdrowienia, puszczam posta, że możecie się zamawiać, a wy niektórzy zlewacie. No to moim chłopskim rozumem to powinien zamknąć te pozdrowienia i żaden pozdrowień nie był, żeby nie było. To jest proste jak but. Uwierzcie mi. Ale ja nie jestem chamem jak wy niektórzy, naprawdę. Jakby był chamem to bym już w ogóle od dzisiaj bym zamknął, albo od jutra. I koniec, pocałujcie mnie w trąbkę, jak się mówi. O! Ale nie jestem chamem. Staram się na rękę zrobić. Ja rozumiem, że niektórzy są po wypłacie, przed wypłatą, wszystko rozumiem. Jak ktoś jest, nie ma pieniędzy, nie ma tego, to nie zamawia. To jest proste i logiczne myślenie. Tylko trzeba chcieć myśleć. Taka jest prawda. A, ale gorąco. Trzeba chcieć zrozumieć. Taka jest prawda, nie? Widzicie, widzowie i fani, my staramy się z całych sił wszystko coś robić. Tego typu. Chcecie pozdrowienie, zamawiacie i jest. Ale jak ktoś mi gada i pisze, że ja go oszukałem, bo coś, a ja wiem, że tej osobie zrobiłem, bo wiem, bo mam rozpisane, a ta osoba mi twierdzi, że ja nie zrobiłem. Robicie mi tutaj, przeproszeniem, bałagan, bo mam rozpisane dla każdego pozdrowienia. Wiem, że tej osobie zrobiłem. Wiem, że tej osobie zrobiłem, a ta osoba twierdzi, że nie zrobiłem. Wystarczy poszukam na moim fanpage'u wszystkie pozdrowienia. Od A do Z przeszukać. To jest proste i logiczne myślenie. Tylko niektórzy nie potrafią właśnie takie proste myśleć. No i to właśnie wychodzi wasze myślenie. To wasze myślenie wychodzi bokiem.
Znaczy, wasze myślenie bokiem idzie. Zobaczcie, ja jestem starszy od was i ja wiem, co mam mówić, wiem, co mam przekazać, informuję, bo wiem, co mam powiedzieć. Koduję sobie, myślę, jak to zrobię. A niektórzy nie kumają cały czas. Jak się mówi. I tak wychodzi. Wasze głupie mądrości, jak się mówi. Bo to wychodzi głupie mądrości wasze. Chcecie mnie uczyć, a sami siebie się nie możecie nauczyć. Chcecie mnie nauczyć. Stary pryk jestem. Chcecie mnie nauczyć, to może odwrotnie. Sami siebie się nauczcie. To jest proste, logiczne myślenie. A nie, będziecie mnie uczyć. Niektórzy, naprawdę. Współczuję wasze nieraz myślenie. Takie trzcinne myślenie. Takie myślenie trzcinne niektórzy macie. Naprawdę, ja nikogo nie chcę tu ani obrażać, ani palcem wytykać, ale to jest taka prawda. To jest prawda. No już. No ale co zrobić? Was nie będę uczył. Sami musicie się nauczyć, o. A nie ja was mam za rączkę prowadzić się uczyć, o. To jest proste, logiczne myślenie, widzowie. Tylko trzeba trochę skumać życie. Życie trzeba skumać. Uczyć się. Człowiek się cały czas uczy. To jest taka prawda. Człowiek się całe życie się uczy. Bo coś nowego wchodzi, trzeba się nauczyć. Tylko jak niektórzy nie potrafią właśnie nauczyć się, to tak wychodzi.
Ja nikogo nie chcę tu ani obrażać, ani wyzywać, bo to nie ma sensu. Trzeba być mądrzejszym i dorosłym człowiekiem. A nie być dzieckiem i się wyzywać pomiędzy sobą. To jest proste i logiczne myślenie. Ale niektórzy nie kumają czaczy życia. Ja chcę nas uczyć. Niektórzy. Naprawdę współczuję takim ludzi, którzy chcą nas uczyć, a sami siebie nie mogą się nauczyć. Nie chcę tutaj ani wyzywać, ani nic, tylko mówię takie, to są fakty. Prawdziwe fakty, które pokazujecie. Tylko trzeba chcieć się nauczyć. A nie pokazać mądrości, a wychodzi z tego, przepraszam, nie wiecie co, ja już nie będę mówić. Wiecie, o co biegam i... Tak. Ciekawe, czy zgadniecie, jaki to jest sos. Właśnie, oto jest pytanie. Czy wiecie, czy nie? Co to za sos? Tego typu. Ja wam nie będę mówić. Musicie sami odgadnąć ten sos. Co to jest za sos? To jest taka zagadka. Trzeba założyć szereg komórki tego typu.
I smacznego wam życzę. To jest specjalny dzisiaj odcinek dla was tego typu. Trzymajcie się, do usłyszenia na następnym odcinku. Bang bang.